Co jest najważniejsze w lekkoatletyce, koszykówce, siatkówce i w innych sportach, które polegają na bieganiu i skakaniu? Trójwyprost. Trójwyprost, czyli moment, w którym trzy stawy równocześnie dają nam kopa. Jednym z podstawowych ćwiczeń do nauki owego wystrzału jest kettlebellswing, w którym uczymy się zgrywać ze sobą dwie z tych trzech armat, ze szczególnym uwzględnieniem najmocniejszej. Jak owe ćwiczenie wykonać? Potrzebujesz ketla i umiejętności wykonywania martwego ciągu. Nauka? Pierwsze. Stajesz za kulą, schodzisz w dół z prostymi plecami, naciągasz ketla na siebie, wciągasz go między nogi i odkładasz na miejsce. Krok drugi. Początek ten sam do momentu, gdy dzwonek jest w kroczu. Wtedy jest najważniejszy moment, czyli dynamiczny wyprost ciała. Gdy kettle osiąga wysokość mostka, mocno ściągasz go z powrotem między nogi, po czym najkrótszą drogą odkładasz na ziemię. Krok trzeci. Wykonaj pięć wymachów pod rząd. Pamiętaj, że
Na pełnej kurwie, człowieku, tak to się robi.
ciekawą opcją jest praca jednostronna, którą można rozwijać tak, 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 tak lub nawet tak. Jeśli podobała Ci się taka szybka, merytoryczna forma, to